Kapliczkoland albo Kapliczkoland. Nie wiem, na jaki akcent się zdecydować, ale Podlasie jest usiane kapliczkami. No naprawdę, ja mam wrażenie, że tutaj ich jest najwięcej. Chyba więcej to na Litwie spotkałam tych krzyży, świątków i innych wątków. Ale nieustannie wzrusza mnie ta praktyczna odsłona codziennej metafizyki, takiej zwyczajnej, bez zadęcia, a nawet czasami troszkę zagubionej w tej współczesnej rzeczywistości. Bo kapliczka to takie oficjalne pokazanie wszem i wobec, że bez niewidzialnego to widzialne jest wątpliwe i od zarazy, od wojny ustrzeże nas krzyż czy gipsowy świątek. Piękna młoda Matka Boska w geście spokojnego błogosławienia. Takie kapliczki mówią, że na rozdrożu coś nam pokaże kierunek. No i odgoni samego diabła.